Sztandarach możemy przełamać wszelkie niedogodności losu. Możemy wciąż na nowo zmartwychwstawać, pokonywać zło, które jest wokół nas. Tę pieśń później śpiewano podczas wszystkich patriotycznych zrywów narodowych. Ostatni raz śpiewali ją stoczniowcy w Stoczni Gdańskiej podczas pamiętnego strajku w sierpniu osiemdziesiątym roku. Strajku, który dał wolność wszystkim narodom Europy Wschodniej i to dziękczynienie nasze wspólne będzie podziękowaniem Panu Bogu za dwadzieścia lat wolności, za to, że dzisiaj nie ma już granic, że możemy do Matki Boskiej Ostrobramskiej pielgrzymować, że możemy chwalić Pana Boga wszyscy razem, Polacy, Litwini, Ukraińcy, Białorusini, że nikt nam już nie zakazuje wierzyć w Pana Boga.
Nigdy z królami nie będzie w aliansach, nigdy przed mocą nie ugniemy szyi, bo u Chrystusa my na ordynansach słudzy Maryi. U Chrystusa my na ordynansach słudzy Maryi.